O pilnej potrzebie radykalnego wzrostu poziomu recyklingu pisze w odpowiedzi na interpelację Karola Korneluka prezydent Czesław Renkiewicz. Jednym ze sposobów na osiągnięcie tego celu ma być zatwierdzony jesienią ubiegłego roku przez radnych zakup kompostowników dla gospodarstw domowych z domów jednorodzinnych. Zostaną one podarowane właścicielom tychże nieruchomości, ale wyłącznie tym, którzy do chwili wydania kompostownika nie korzystali ze zniżki opłat na odbiór odpadów w wysokości dziewięciu złotych miesięcznie. Na zakup miasto zamierza wydać około pięciuset czterdziestu tysięcy złotych. Miasto zaangażuje zaplanowane środki i w drugiej połowie bieżącego roku przystąpi do procedury zakupu kompostowników o pojemności minimum pięciuset litrów. Będziemy również dysponowali informacjami po pierwszym półroczu na temat liczby deklaracji kompostowania odpadów bio zgłoszonych przez mieszkańców, pisze włodarz miasta w odpowiedzi na interpelację samorządowca. Gospodarstw domowych w zabudowie jednorodzinnej w Suwałkach jest ponad cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt, ale z ulgi korzysta na chwilę obecną, według danych podanych przez prezydenta, nieco ponad tysiąc płatników, czyli niespełna jedna czwarta. By obdarować wszystkich uprawnionych, potrzeba więc ponad trzy tysiące kompostowników. Gdyby wszystkie zachęcone prezentem jednorodzinne gospodarstwa zaczęły samodzielnie kompostować frakcję bio, wpływy z tytułu opłat za odpady zmalałyby o blisko pół miliona rocznie.